Kandydat na prezydenta Janusz Korwin Mikke odwiedził Bolesławiec.
Poznać. Tutaj w okręgu może pan nas nas liczyć. Będziemy wspierać i...
Tak jest. Jak napiszę.
Pa, pa, pa.
Dziękuję.
Air Korwin One szybkie międzylądowanie wykonał na byłym lotnisku wojskowym Krzywa, nieopodal autostrady A cztery. Mała awionetka kandydata to sprawdzona Cessna sto siedemdziesiąt dwa Skyhawk z unikalnym malowaniem Air Korwin One. Kampania Komitetu Wyborczego Korwina jest w całości finansowana z darowizn sympatyków.
Jest okej?
Pierwszeństwem nad wygodą była mobilność i funkcjonalność, stąd podróże awionetką.
Pas wrzucę tutaj.
Janusz Korwin Mikke w ten oszczędny i efektywny sposób podczas swojej kampanii odwiedza ponad czterdzieści miast w całej Polsce.
Z Bogiem.
Idealne warunki pogodowe pozwalają mu na sprawną realizację napiętego rozkładu lotów i spotkań. Janusz Korwin Mikke, podróżując po całej Polsce na spotkaniach z wyborcami, powtarza, że kandyduje, żeby zrobić to, co trzeba. Podczas mitingów świetnie inspiruje młodzież, a swoje wywody popiera faktami. Bogdan Nowak i Klaudia Witczak z okręgu legnicko-jeleniogórskiego z partii Korwin pożegnali prezesa na lotnisku i życzyli mu dalszych wysokich lotów.